A tutaj chłopcy mówią, że w historii firmy to żona by ciągle naprawiane, coś natomiast to się dużo oderwało, ktoś spadł, to się przygotowali.
Wow. Dobra, a teraz pytanie, czy ty jesteś w stanie, tak powiem, używać a, tych guzików? Jesteś, dobra. To możesz to tak jakby ten ekran,
Właśnie ten kluczyk tam, no mówisz, to masz dobry.
Powiększyć.
Chyba to teraz oderwało, to
y, to menu schować.
to ten czekoladowy ma, kluczyk ma się tak ciągle jak z klocków Lego, tak rozpaść.
Okej. I prawo, lewo masz na brzegu ekranu.
Da się go złożyć, <laughs> ale jest to męczące.
Wiesz co, jakbyś cofnął, to będzie szybciej te, będą
A, dobra, dobra, widzę.
Trzeba was tak po prostu rozpaść.
szybciej te zdjęcia, które mnie najbardziej interesują.
Na cztery czy pięć kawałków.
Te...
Tam trzeba wtedy... Da się, ale to jest wkurzające, bo zaczynasz składać jak klocki Lego, nie?
Dobra, jeszcze tak powiem cofnij.
Ja sobie zatankowałam wczoraj sama.
Jeszcze cofnij. O, o,
O, to jest dobre, no.
A,
To jest dobre.
właśnie.
A zacząłeś tam coś wysyłać? A nie, jak ty to zrobiłeś?
No właśnie, właśnie. Proszę?
Jak ty to zrobiłeś? Bo to jest twoje zdjęcie, nie?
No tak.
Aha, bo wszedłeś na stronkę. Czy na ten.
No bo chciałem sprawdzić, jak to się zaprezentuje na stucalowym monitorze.
Ekran.
No i, no i prezentuje się, tak powiem, wyśmienicie.
To się zaprezentowało. No.
O, proszę.
Nawet dobrze, że Witek był, no. Ja nie byłam.
Tak. O, wiesz.
I się nie wybieram.
O, to dobre, też ładne światło jest.
O. W każdym razie tak.
To jest w Meksyku, tak? Dobrze mówię. Aha, jest podpisana.
Wrażenie jest, to jest piramida Kukulkana.
Ja, no one są takie znane, nie? No ja to jako taki landmark znam, ale nie byłam, nie wybieram się, nie lubię dalekich podróży.
W każdym razie prezentuje się, myślę, że tak powiem, wydatek. <laughs> Rob...
Po to kupiliśmy, Witek, po to kupiliśmy.
Aha, no to w, w tej sytuacji zamortyzowałem, bo skorzystałem.
A co, ktoś się zastanawiał, czy wziąć, czy nie? <laughs> To nie było w ogóle <laughs> dylematu.
<laughs> Aha, nie było dylematów.
No bo że Witek musi zrobić pokaz, no i kurde, na czymś małym nie będziemy pokazywać.
No to nie, niespodzianka, można powiedzieć, tak powiem, przednia.
Ale przyznam, że takie faktycznie się fajnie prezentuje na dużym ekranie. Czy w ogóle fajny jest taki duży telewizor, tylko no w mieszkaniu to ja go tam nie postawię nigdzie, bo mam za małe mieszkanie, znaczy za małe wnętrze. Ja mam duże mieszkanie, ale za małe wnętrze.
Znaczy pierwsze wrażenie jest fajne, a później ono się tak jakby już yy, przyzwyczaja, no i...
Nie?
No, każdy, kto tu wejdzie, na pewno powie wow.
Wow.
<laughs>
No chociaż teraz mo- w modzie są te takie na całą ścianę te takie panele, że dużo telewizorów połączonych, nie?
Dobra, yy,
Tak, ale ja, ja robiłem
Tutaj to by oczywiście już większy nie miał
kamerę,
research,
sensu.
kamerę wyłączam.
robiłem research, ile to kosztuje, to...
No, to trochę kosztuje.